Trzeba wreszcie, abyśmy uszanowali naszych gości, którzy przybyli tutaj z różnych stron świata. Ich obecność w Krakowie świadczy o tym, że kult miłosierdzia Bożego rozszerza się na cały świat. Jan Paweł drugi.
Pierwszą pielgrzymkę papieską, którą tak naprawdę dobrze i świadomie pamiętam, to był tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok, Światowe Dni Młodzieży w Częstochowie. Ja miałam wtedy osiem lat i pamiętam, mama odświętnie nas ubrała w ubranka, które przywiozła z Ameryki rok wcześniej. I pamiętam nie tylko taką atmosferę święta, ale pamiętam przede wszystkim twarze niezwykle przystojnych, pięknych ludzi z Hiszpanii, z Włoch, ze Stanów Zjednoczonych. Dla mnie, dziecka wychowanego w komunie, to było coś niesamowitego. To znaczy geniusz Jana Pawła drugiego polegał na połączeniu tych dwóch światów i pokazaniu właśnie takim, od takiego małego pyrtka jak ja, małej dziewczynki, po młodzież, czy też młodych dorosłych, już prawie trzydziestoletnich, że właśnie ta Polska może tak wyglądać, jak ci piękni, kolorowi młodzi ludzie. I że to jest świat, w którym teraz my będziemy dorastać, że do tego dążymy. I to było genialne.
Był otwarty na dialog religijny. Kiedy był w Krakowie, to spotykał się tutaj z prawosławnymi, spotykał się z Żydami. Dążył do jedności, no co później się pokazało no, w Asyżu, co wielu było zdziwionych, wielu nawet byli zgorszeni tym, że Ojciec Święty zaprosił no, no, wszystkich wierzących. Ale Ojciec Święty mówi, zapraszam wszystkich wierzących w Boga. I przecież kiedy składali wizyty w Rzymie wyznawcy różnych religii, to Ojciec Święty zawsze miał dla nich czas, zawsze ich przyjmował i przyjmował z szacunkiem.
Jak ktokolwiek się zapoznał z jego życiorysem, ze świadectwem jego życia, to wiadomo było, że ten dialog był cały czas w tym jego życiu obecny. Przecież on chodził do szkoły z żydowskimi kolegami, przyjaźnił się z panem Jurkiem Klugerem, który był jego najlepszym przyjacielem, był Żydem. Rozumiał ten dialog, pokazywał nam go co rusz. To jest ten papież, który przykładem swojego życia pokazuje nam dialog, pokazuje otwartość na kultury, na religię.
Pozdrawiam i pozdrowienie obejmuje naszych rodaków rozsianych po całym świecie. Serdecznie pozdrawiam również pielgrzymów, którzy przybyli tutaj z różnych krajów Europy i świata.
Żaden papież tak nie przemawiał kilkudziesięcioma językami. On był przygotowany właściwie na każdy kraj, na Chiny, nawet na Chiny, czy, czy, ale, ale tam nie było możliwości pojechania. Ale był w Korei przecież i przemawiał po koreańsku, był w Japonii po japońsku. To były języki, gdzie można sobie było połamać język. A on właściwie tak przemawiał, że oni wszyscy zrozumieli. Oni byli jakby, jakby zaczarowani tym wszystkim, ty, tym, że on potrafi te Boże słowa wypowiedzieć w ich języku i podać im ten język w tak piękny sposób, literacki. I to chwytało tych ludzi za serce.
To jeszcze pozdrowić w językach naszych gości. Щиро вітаю паломників з України, усіх вас з любов'ю Богослав,
Bardzo pozytywnie oddziaływało to na ludzi. Zresztą zawsze w styczniu były spotkania z różnymi wyznawcami Chrystusa. Tutaj i Wojtyła zawsze przewodniczył w tym, także, także prawosławni brali udział. Mieliśmy często nabożeństwa, pamiętam, u Dominikanów jako klerycyśmy chodzili. No, także nawet były wspólne, wspólne już wtedy modlitwy. Oczywiście nie msza święta, tylko wspólne modlitwy, odmawianie przede wszystkim psalmów. On miał łatwość języka. On miał łatwość nauczenia się języka. Jednego tylko <laughs> nie mógł się nauczyć, mówi węgierskiego.
Ungherese, po węgiersku. Szeretettel köszöntöm a magyar híveket. Bízzatok bátran, Isten irgalma van, hiszen az kimerítelen. Dicsőség a Jezus Chrystus.
Wszyscy oczekiwali, że, że przemówi i to później liczyli w ilu językach, szczególnie no, na jedne czy drugie święta, Boże Narodzenie czy Wielkanoc.
I fratelli, a tutti la mia benedizione.
Dialog jest też formą dochodzenia do prawdy, odkrywania prawdy, a ona w kontekście tego najważniejszego cytatu z Ewangelii dla Jana Pawła drugiego właśnie prawda też się pojawia. Prawda, która wyzwala. I wiemy, że rzeczywiście sam Jan Paweł drugi był człowiekiem dialogu. Miał sam bardzo mocną swoją własną tożsamość, ale właśnie dlatego nie bał się rozmowy, dialogu z tymi, którzy może myślą czy wierzą inaczej. Na ten dialog był zawsze otwarty i wiemy, że to było doceniane też przez, przez osoby niewierzące czy przedstawicieli innych kościołów czy wyznań.
To nie jest tylko dialog z Żydami, to jest dialog z muzułmanami. To jest otwarcie się na naszych braci w takim sensie, żeby, żeby budować. Pontifex to jest przecież budowniczy mostów. I myślę, że dziś, patrząc na papieża Franciszka, często bardzo krytyczne głosy idą, prawda, że, że spróbuje właśnie budować za dużo tego dialogu z muzułmanami, że tu skandaliczne spotkanie w Abu Dhabi. A to jest trochę właśnie skandal dialogu, który zaczął Jan Paweł drugi, kontynuował go Benedykt i kontynuuje Franciszek. I papież Jan Paweł drugi pokazywał nam to nie tylko swoim papiestwem i wszystkimi historycznymi spotkaniami, które dla tego dialogu zorganizował, ale także swoim życiem, po prostu swoim osobistym świadectwem.
Ojciec Święty Jan Paweł drugi mówił, że dialog zaczyna się od spotkania człowieka z człowiekiem, od cierpliwego słuchania, zadawania pytań oraz możliwości wypowiedzenia się. Tak rozumiany dialog zakłada otwartość i dobrą wolę oraz wzajemny szacunek. Pani redaktor, nawiązując do słów papieża, od razu nasuwa się pytanie, ile tego przesłania pozostało w Polakach?
Niestety mam wrażenie, że coraz mniej. Jeżeli popatrzymy na poziom podziałów społecznych w Polsce, podziałów politycznych, nawet w poprzek rodzin, to mamy wrażenie, że tego dialogu jest coraz mniej, coraz mniej próby otwarcia na drugą osobę, zrozumienia tego, co ktoś mówi i dyskusji na argumenty. To jest takie pierwsze wrażenie, które mam, jak obserwuję trochę z oddali, ale jednak nasze życie społeczne, polityczne, ale z drugiej strony Jeżeli mamy już możliwość rozmawiania z kimś w cztery oczy, w węższym gronie, to jednak mimo wszystko można dotrzeć czasami do kogoś, to wymaga otwartości z obu stron. My też, chcąc z kimś rozmawiać, prowadzić dialog, sami musimy być otwarci, a nie zakładać od razu, że to tylko i wyłącznie my mamy rację i nie obchodzi nas to, co ktoś drugi ma do powiedzenia.
A jak Pani myśli, jaka tego jest przyczyna?
Nie chciałabym za bardzo może wchodzić w politykę, bo to jest <laughs> temat, który bardzo dzieli, ale z jednej strony myślę, że tak, oczywiście aktualna sytuacja od kilkunastu lat polityczne, podziały polityczne to sprawiają. Z drugiej strony internet. Coś, co jest dobre, jednocześnie internet sprawia, że najpierw jesteśmy otwarci w przestrzeni wirtualnej. O wiele łatwiej jest wypowiedzieć pewne agresywne słowa, ostre sądy, obrazić kogoś w internecie, bo wydaje się wielu osobom niesłusznie, że są całkowicie bezkarni i anonimowi. I to z kolei czasami się też przenosi na przestrzeń także osobistą, nie tylko wirtualną. I stąd też to jest ta druga kwestia, która wpływa na to, że ten dyskurs jest zaostrzony, że mniejsze jest pole do prawdziwego dialogu. Przyspieszone tempo, żyjemy w czasach, gdzie jest coraz więcej natłok informacji, żyjemy coraz szybciej, a dialog, taki prawdziwy dialog wymaga też tego, żeby się na chwilę zatrzymać, żeby posłuchać, a nie pędzić się w biegu, nie słuchając nawet tego, co ktoś do końca mówi i już na kolejną rozmowę. To jest kilka powodów, ale wciąż wiele zależy, właściwie wszystko też od nas.
W swojej pracy w Parlamencie Europejskim poznaje Pani polityków różnych frakcji i narodowości. Jak ten dialog sprawdza się w praktyce?
Niestety akurat w Parlamencie Europejskim widzimy zanik dialogu, zanik kultury słowa, zanik kultury parlamentarnej. To, co przedstawia sobą obecna kadencja Parlamentu Europejskiego, jest czasami jak najbardziej dalekie od dialogu, zwłaszcza sesja plenarna, kiedy to wypowiadają się politycy na forum publicznym, jest zaprzeczeniem idei dialogu, bo słyszymy wiele oskarżeń nieprawdziwych. Politycy, którzy zabierają głos, im to mówię niezależnie od opcji politycznej, od partii, nastawiają się na to, żeby przedostać się do mediów, a im bardziej kontrowersyjnie coś powiedzą, im będą bardziej agresywni, wulgarni, krzykliwi, tym większe szanse na to, że zaistnieją w mediach, przebiją się, ich nazwiska staną się znane komuś więcej niż tylko najbliższej rodzinie, a dzięki temu sobie zapewnią miejsce na listach wyborczych. No przepraszam, to jest może brutalne, co mówię, trochę cyniczne, ale tak jest. Natomiast jeżeli z tymi samymi ludźmi nawet rozmawia się później już poza kamerą, nie w szerokim gronie, jeżeli są oni wyabstrahowani z tego kontekstu debaty publicznej do, i przełożeni do debaty właśnie interpersonalnej, to okazuje się, że można do nich dotrzeć, że można porozmawiać, nawet mając od początku do końca odmienny punkt widzenia, odmienne poglądy. Jest szansa na to, że ktoś przynajmniej posłucha i nie obrazi od razu, tylko jest to na zasadzie, no tak, no rozumiem twoje argumenty, ale ja mam inne, Nie mówię, że nie masz racji, ale popatrz na to z mojego punktu widzenia. Miałam kilka razy taką sytuację, że politycy, którzy byli bardzo agresywni na sali plenarnej, wydawało się, że kompletnie z nimi nie można znaleźć wspólnego, wspólnego punktu myślenia, widzenia. W momencie, kiedy później rozmawialiśmy, w, czy to przy kawie, czy nawet na korytarzu, na spokojnie, już nie mówili oni do kamer, nie mówili pod kątem opinii publicznej, tylko mówili do mnie, to się okazywało, że mają o wiele bardziej zrównoważone poglądy, że jednak ta możliwość dialogu jest, że też są gotowi do tego, żeby posłuchać moich argumentów, a nie od razu, nie, nie, absolutnie nie masz racji, bo ja wiem, jak jest najlepiej, bo wy to i to. Więc ta przestrzeń publiczna, media wpływają na zaostrzenie często poglądów, a to z kolei źle wpływa na prawdziwy dialog.
No właśnie, czego Pani zdaniem brakuje, żebyśmy rzeczywiście mogli odnaleźć wspólną nić porozumienia?
Dobrej woli. Dobrej woli przede wszystkim, dobrej woli i takiej chęci zatrzymania się na sekundkę, bo nie można prowadzić dialogu w momencie, kiedy nie mamy czasu nawet też, nie mamy dobrej woli i nie mamy czasu na to, żeby kogoś wysłuchać do końca, tylko rzucamy hasła w biegu, pędzimy dalej, zanim ktoś do końca odpowie, to my już jesteśmy gdzie indziej. I to jest pozorny dialog, fałszywy, bo jeżeli już komuś przeznaczamy nawet tych pięć minut, to niech to będzie pięć minut autentycznych, skupienia takiego prawdziwego otwarcia się na kogoś, a nie rzucenia kilku pytań, nie wsłuchania się w odpowiedzi i zaliczenia rozmowy.
Czyli to, o czym mówił Ojciec Święty Jan Paweł drugi, cierpliwe słuchanie. Papież niewątpliwie był człowiekiem dialogu, ale czego jeszcze mogła się Pani od niego nauczyć?
Chyba tej najtrudniejszej lekcji, czyli miłosierdzia. Mówię, że to jest najtrudniejsze, bo to wymaga wyrzeczenia się części własnego komfortu pod każdym względem, także komfortu psychicznego. To, co Ojciec Święty nam powtarzał, to jest też otwartość na innych ludzi, szacunek dla innych ludzi. No i to też jest trudne, bo ciężko jest szanować kogoś, no do kogo się nie ma szacunku po prostu, bo widzimy, co ktoś robi, wiemy, jakie ma intencje, podejrzewamy przynajmniej, że nie są to dobre intencje i w tym momencie szanować taką osobę, no bardzo ciężko jest. Ciężko jest kochać nieprzyjaciół, bardzo ciężko. Ciężko jest wybaczać, a to są te wszystko, wszystko te rzeczy, które Ojciec Święty nam powtarzał. Sam dał przykład, dowód tym, wybaczając swojemu niedoszłemu mordercy. No to jest to, to najwyższy stopień poświęcenia. Postawił barierkę tak wysoko, <laughs> że wydaje się, że czasami nie da się do tego poziomu dojść, ale nawet jeżeli się raz, drugi okaże, że nie udało nam się, że jesteśmy wciąż bardzo niedoskonali, no, no bo jesteśmy i pewnie będziemy, ale przynajmniej warto próbować. No i to, co najpiękniejsze dla mnie, to to, że Ojciec Święty potrafił rozmawiać z każdym, niezależnie od koloru skóry, poglądów, pochodzenia społecznego, wykształcenia. Starał się być otwarty na każdego człowieka i to jest chyba coś najpiękniejszego, co powinniśmy w sobie hodować, powinniśmy w sobie rozwijać, to właśnie otwartość.
Pani Dominiko, serdecznie dziękuję za to spotkanie i rozmowę.
Bardzo dziękuję Państwu i Pani.
Kościół ze swej strony poprzez dialog staje się coraz bardziej katolicki, coraz bardziej uniwersalny, zgodnie z jego naturą i z jego misją głoszenia i świadczenia o miłości Chrystusa wobec każdego człowieka. Takie słowa wypowiedział święty Jan Paweł drugi w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku na spotkaniu z przedstawicielami religii niechrześcijańskich w Tokio w Japonii. To są bardzo znaczące słowa, które z jednej strony pokazują całą głębię duchowości i intelektu świętego papieża Jana Pawła drugiego. To są słowa także, które pokazują, pokazują głębię przemian, pozytywnych przemian, jakie dokonały się w Kościele epoki posoborowej i które te zmiany prowadziły tak naprawdę do ponownego odkrycia i do przeżycia na nowo praw, które kiedyś u początku chrześcijaństwa w epoce Ewangelii, w epoce apostołów i pierwszych chrześcijan były zasadnicze. Pozwólcie, że zwrócę Wam uwagę na kilka fragmentów, czy na kilka wymiarów tego przeczytanego tekstu. Po pierwsze, papież mówi o stającym się Kościele. Dla wielu to może być dziwne, dla niektórych może być nawet skandaliczne, że Kościół się staje. Tak, Kościół się staje, Kościół dojrzewa, Kościół poznaje coraz głębiej prawdę, Kościół jest pielgrzymem. O tym wszystkim przypominają nam z dziedzictwa ojców Kościoła ojcowie Soboru Watykańskiego drugiego. I papież Jan Paweł drugi dogłębnie jest przesiąknięty tymi myślami. Kościół nie ma już całej pełni prawdy, on jest w pielgrzymce do tej całej pełni prawdy. Staje się, dojrzewa. I niesamowite jest to, że papież akcentuje, że w tym procesie dojrzewania Kościoła, stawania się, istotną metodą postępowania jest dialog. Nie mamy zatem monopolu, ale jesteśmy wezwani przez Boga do dialogu. Bóg, od którego pochodzi Kościół, to jest Trójca Święta, Ojciec, Syn i Duch. To jest wiekuista, przedwieczna rozmowa trzech osób ze sobą. Chrystus, który przyszedł na świat, żeby nam objawić tą Bożą miłość w Trójcy Świętej, On z nami dialoguje. On naucza, a Jego słowo jest zaproszeniem do refleksji. Tak uczył swoich apostołów i tak oni przekazywali wiarę i prawdę o Jezusie, żeby reflektowali. Tutaj nieustannie w Kościele tą, i tym istotnym żywiołem, w którym my żyjemy, jest właśnie dialog. Nie dialog, który relatywizuje wszystko, ale dialog, który jest jedyną metodą dochodzenia do pełni prawdy. Proszę zauważyć, że tutaj mówi się wyraźnie o tym, że ten dialog, on należy do natury i do misji głoszenia i świadczenia o miłości Chrystusa. Nie tylko mamy dzielić się absolutną prawdą, którą otrzymaliśmy w Chrystusie, Nauczać jej na zasadzie zapamiętaj i przeżyj, ale metodą nauczania, metodą wchodzenia w naszą przyjaźń z Chrystusem, pogłębiania się Kościoła, jego dojrzewania jest dialog. Bóg objawia się wielokrotnie i na różne sposoby. W Chrystusie objawił się najbardziej. I potrzebujemy jeszcze całej wieczności, nie mniej, nie więcej, żeby zrozumieć to, co nam powiedział. Dialog, czyli szacunek do drugiego człowieka. Dialog, czyli miłość, ta, która płynie od Boga. Dialog, czyli przekonanie, że nikt z nas nie ma pełni prawdy, a wszyscy jesteśmy w drodze do tej pełni prawdy razem. Potrzebujemy się nawzajem, także w Kościele. Kościół wierzących i Kościół potrzebuje tych niewierzących i także tych wyznawców innej religii. Dialog. Każdemu polecam.